Idziemy sprzedać do Lombardu Bruce'a, znaczy jego to skorupę żółwia. Bruce już gotowy na tatuaż w ogóle.
Trochę się stresuję.
To jest petarda, bo Bruce dzisiaj, wiecie, że on spał najdłużej, nie? Bo zezgonował. Poszedł spać, po czym wstał dzisiaj najpóźniej, poszliśmy na jedzenie, wypił Red Bulla i poszedł spać po jedzeniu.
Starość nie radość, nie?
Ziomek nie chciał się podjąć wyzwania wyceny żółwia.
Ziomek nie chciał skupić Bruce'a.
Nie chciałbym nakupić?
Szukamy kolejnego Lombardu. Czy mamy...
Już Brusik dzwonił dzisiaj do Overa na Dzień Ojca.
Ale zadzwoni jeszcze raz.
Odebrał w końcu?
Nie.
A, to dzwoni jeszcze raz.
Nie odpowiada Remigiusz. Siema Remigiusz, dzwonię w pewnej sprawie. Chciałbym ci życzyć wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Ojca.
Dzięki.
Bo ja takiego jako swego jakiegoś nie mam za bardzo, więc ty jesteś mi najbliższy.
Nie no, to ja robię. Przechodzimy takie mocne tematy, tak mówić.
No. No i życzę ci zdrowia psychicznego do mnie, żebyś wybaczał mi wszystkie moje błędy i żebyś nigdy się ode mnie nie odwrócił.
Moje dziady.
I mam nadzieję, że zagramy 12 godzin codziennie przez tydzień duo, jak wrócę. To jest chyba jutro.
Kiedy wracasz? Dobra, no to jutro tam, jutro pograć.
Ej, ale Bruce, jak coś, to sam sobie musisz kupić bilet na pociąg.
Aha.
I sam trafić na peron.
No to wrócę za 3 dni.
<laughs>
Dobra, spoko, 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 spoko akurat.
Dobra, Remik, miłego streamka ci życzę i pogodnego uśmiechu.
Również, pa.
Pa! No już ma Remik już lepszy dzień, albo gorszy.
<laughs> Ziomek, odpalaj to.
O, zaczyna się.
Oho.
Ej, a Brusik, jakbyś wyszedł na środek i naprawdę wyłożył ten, żeby się ludzie wrzucali?
Ej, serio, no?
A wyłóż
No, bo to
Ale nie w takim miejscu, bo tutaj
Ryan czapkę ci da.
właśnie w takim.
No wyłóż pokrowiec po prostu.
Właśnie na środku.
Nie wiem, pokrowiec nie da się go otworzyć tak normalnie.
da się chyba.
Da się, dawaj, chociaż chwilę.
Właśnie.
Serio, bo ja uważam, że ktoś coś...
I tam możesz pod drzewkiem nawet.
Kurde, trochę się wstydzę.
Wrzuci...
No, naprawdę?
Stary, trzeba pokonywać
Ale
No.
bariery.
Nie dawaj na środku.
bardzo, nie, szczerze, bardzo ładnie.
W skali od 1 do 10, jak bardzo jest to wstydliwe.
Na środku, no.
Zobacz, na streamie żebrzysz o
Zrobię ci
Łatwiej
pieniądze,
zdjęcie.
byłoby mu pokazać penisa i to tak 3 razy łatwiej niż
Co?
ale no stary, zobacz, że na
tam pójść i grać.
To akurat L-take, nie?
streamie robimy dokładnie to samo.
On czasami ma takie odklejone tejki.
No tak, nie? Bo trzy rodziny z dziećmi cię zobaczą i wrzucą ci 5 złotych, a tak to cała Polska ogląda.
No ale a gdzie będziecie z kamerą do mnie?
Stary.
Przy mnie?
Na środku sobie tam usiądź.
No ale idziecie ze mną?
Tak.
Robiłeś labradorka za pieniądze, a ty mówisz, że to jest bardziej wstyd.
No będziemy robić na sztuczny tłum i będziemy bić brawo i w ogóle.
No.
Ja nie umrę z cringe'u.
No to będziemy grzecznie stać i obserwować.
Lap głośnik.
O, i zostaw tak przed sobą, no. O, super. Wrzuć tam jakieś monety, masz?
Rzuć fejkowe monety, nie?
Fejkowe monety. I tak później zabierze, ale wrzuć. Masz?
Co mam?
Monety.
Dawaj fotę na Instagrama.
Mam 4 złote. Bo wczoraj dałem pani kelnerce. Bardzo miłej. Bitce, nie?
Bruce, za starania. 8 groszy.
<laughs> Dobra. Dawaj fotę. Jakąś pozę zrobić?
No graj na tym po prostu, nie? Ty sobie graj, zdjęcie ci zrobię po prostu, nie?
No za to jest mandat? No ale nie dla mnie.
No to Bruce najwyżej zapłaci. Powiedział, że ma 50 tysięcy złotych w bitcoinie.
A słychać stąd w ogóle?
No, słychać czy nie?
Słychać, pal w ten bęben, nie?
Dajcie robić content, a nie psujecie, później marudzicie.
Jak słychać?
Tak.
Co piszą na czacie?
Listening.
Jest listening?
No. Cały czas. Okej.
Oh, very nice playing.
Dobra.
Thank you, thank you very much, man.
Okej.
I'm making for food.
A ty, czekaj.
Ale mnie dupa... A!
Nie gramy shortsa, nie?
No.
Dupa mnie smaży już.
How I make a living?
Jak ci dupa smaży?
By playing.
I'm playing on the handpan, but no one gives me money.
But you play like for 5 minutes only.
Can you show us your best trick?
Best trick?
Best performance.
This is my best trick.
Ej, bez kitu, na tym jajecznicę też dałby radę zrobić.
Wow, he can really make a living by doing this. In the middle of church in Valencia.
Ej, graj jeszcze, graj!
Już nie wytrzymam.
No graj!
Graj jeszcze!
Zaraz...
No,
To jest chuj gorące.
Ale...
ale graj jeszcze.
Zaraz pierwszy donate przyjdzie.
No, dawaj! Keep digging!
Za gorące to jest.
Nie możesz się poddawać, stary.
Jest to gorące.
Ale wiesz, o co chodzi?
A jakbyś miał tu stówkę, to byłbyś tego bardziej zadowolony z grania?
Jak się na tym grać nie da.
Stary, no, jesteś artystą.
Ej, ktoś kup jajka i zrobię na tym jajka.
Ej, to idź.
Ej, dobra, ej, dobra.
Przynieś ktoś jajka i zrobię na tym jajko. Ale skoro nie zarobiłem nic w nagraniu na te 5 minut, to zrobię śniadanie na tym.
Przegrzał żółwia. Jak? Zarobiłeś 2 złote już. 2 złote i się grać.
Bekon?
A nie, ale widzowie, nie ironicznie, ja tak myślałem, że po prostu pod kątem często udaje, ale jest tak niezaradny, serio. Tak mało rzeczy mu się w ogóle chce. Usnął po jedzeniu, przecież wczoraj jako pierwszy poszedł spać o północy. Spał najdłużej, petarda, nie?
Opierdolił sernik, Red Bulla i do spania znowu.
I on walnął Red Bulla i poszedł spać.
Starość nie radość.
Dzięki za suba. A, i Bruce, idziemy na tatuaż za jakąś godzinę.
Jak za godzinę?
No bo już tak z Michałem jakby się dogadywałem, nie?
Trochę się stresuję tym.
Tatuażem?
No.
Ej, bez kitu.
Cztery jaja masz.
Ale nie tak chyba, na tym.
A może ten pokrowiec zdejmij.
No ja se w tym, no bo stąd zleci.
A. Ale jak tu? Myślisz, że w tym dołku się zmieści?
Może... A weź zdejmij może ten pokrowiec, żeby ci się nie ujebał cały.
No ale jak dam tu, to zleci.
Ej, stary, on nie chce zmoczyć tego, bo mu się popsuje, ale jajka na tym zrobi, nie?
Tak to jajo urzucone.
Do czegoś musi się przydać ten żółw.
To ale może poczekaj, jak słońce wyjdzie, co? Bo... No tak kurwa nie wiem.
Ej, właśnie.
Poczekaj, aż lampa będzie.
No a to zaraz wyjdzie.
Tak, za.
Dobra, robię jajo.
No jeszcze to się nie nagrzało, ej!
Nie, nie tak, nie tak, nie tak.
Ej, jeszcze się nie nagrzało!
Ale nie nad spodniami, nie nad spodniami, Bruce!
Słyszysz, bałwanie, Nie no, co za debil. <laughs> Najpierw. Nie no, to jest debil.
O kurwa.
Mówiłem!
Ej, bez kitu.
Ej, trzymaj.
Będę trzymał, aż się zrobi.
Syzy, to poczekamy, kurwa.
Cierpliwy to i kamień ugotuje.
Dobra, ale proszę mnie nie rozśmieszać. Bo stracę równowagę.
I najlepsze jest to, że mówi, że nie chcę tego zalać wodą,
<laughs> To wygląda.
To wygląda jak zajęcia w przedszkolu.
bo się...
Ty, a jesteś w stanie na tym grać jeszcze?
Dawaj, dawaj, jak będziesz grał, to wiesz. Się szybciej.
Czemu ten bezdomny zlał się na chodnik? Ej, robi się! Ścina się, ścina się! Serio!
A Brusik, spróbujesz później, jak się zetnie?
Będzie szamanem.
Aż się do uszy trzęsły.
Serio, drzemka po jedzeniu będzie.
Mogłeś mu kupić Red Bulla, Wojtek.
Ja tutaj...
Cześć, Brusi.
Cześć.
To chyba nie będzie tak bolało.
Ale mam kolorki będę miał.
Na koszt. A, okej.
Kolorki głębiej igła wchodzi bardziej.
Pokaż, jaki będziesz tatuaż.
Sam?
Pokaż, co będziesz miał. Masz jakiś szkic?
Mamy, ale to za chwilę jak będzie stream, jak wszystko pokażemy.
No, ja za chwilę wychodzę.
No jest nasza główna gwiazda. Brusiku. No i jak? Stresujesz się troszeczkę?
No, trochę już mniej.
Mniej, okej.
No.
A cieszysz się, że będziesz miał dziarkę?
Cieszę się.
No. A motyw. Opowiedz o swoim motywie. Skąd motyw przewodni?
Motyw?
Tak. I czy pokazywałeś w ogóle widzom motyw?
Nie pokazywałem, chcę dopiero pokazać, jak już będziemy na miejscu, tak.
Będzie dobra. A słuchaj, okej, czyli motywu nie będziesz zdradzał, ale cieszysz się. I ty mówiłeś, że chciałeś kiedyś zrobić.
Tak. Parę razy, już miałem raz narysowany projekt.
O, i finalnie czemu nie poszło?
Bo się pokłóciłem z tatuażystką, ale to nie zdradzam o co.
Aha. Aha, dobra, dobra. No grunt? Czy będę trzymać Brusika za rękę? Jak będzie płakał, to jak najbardziej. Ale liczę, że będzie dzielnym chłopcem i sobie poradzi.
Nie no, ja facet jestem, Sigma. To dojdzie do Sigmy dzisiaj.
Właśnie, właśnie, właśnie.
Będzie go bolało? Ma niski próg bólu.
No zobaczymy. No to tak.
OMG, oj.
I jeszcze mam kolorki, nie? Kolorki bardziej bolą.
Kolorki, okej. Ale duży będzie, tak jakbyśmy mieli teraz pokazać na oko? Tak jakby.
Duży będzie, ale o co pytasz?
To tatuaż. <laughs> Bo ból to wiadomo.
No, taka obręcz, taka.
Ole.
Może być troszeczkę większa.
Ja mam taki dookoła.
O, słuchajcie.
O!
No teraz sobie zobaczymy wielkość przy lustrze, to sobie sam wybierze, nie?
Bez jaj. Dobra.
Coś mu doradzimy.
Jest stresik, trzeba sobie buszka.
Dwa i powiedziałem.
Ty pa, go, ty. Zestresowany jak... Nie widziałem go nigdy takiego. Nigdy.
Ej, Brusik, chodź! Chodź, Brusik, chodź. Uciekł. Czy są jakieś niepożądane skutki tatuażu, czy nie?
Widać, że zestresowany, co?
No, amputacja ręki.
Nie no, czasami właśnie musimy do szpitala wysłać, żeby uciąć rękę, ale...
No, oj.
<laughs> Nie no, żartuję.
Nie mów takich rzeczy, zobacz na jego minę, nie?
Nie, no nie, żartuję. Tak nam się jeszcze nie, tak w innych studiach mają, tak nam się jeszcze nie zdarzyło, nie?
No.
Dobra. I teraz sobie zobacz, w którym... Wstań, wstań.
No.
<laughs> I teraz tak, zobacz sobie tu do lusterka. Na razie ty, a potem pokażemy tam waszym widzom, w którym miejscu chcemy i jak duże.
No.
Powiedz mi, gdzie widzisz tego żółwia? Bo ja myślałam, że po prostu w ten deseń.
Ale to tą stroną, czy to tak po prostu losowo brać? To znaczy będzie...
No.
Nie będzie to do góry nogami, tak?
No to wtedy to będzie do ciebie, ale jak masz rękę na dole, wtedy wszystko jest jakby na odwrót dla nas, nie?
No.
I zazwyczaj tatuaż się robi jakby w ten sposób.
Aha, dobra.
I ja wiem, że ty patrzysz wtedy na niego na odwrót, ale jakby jak masz luźną rękę i patrzysz sobie teraz do lustra, to wszystkie figury są dobrze ustawione, nie?
A, dobra, dobra, rzeczywiście, no.
Więc jakby dla ciebie jest na odwrót, ale normalnie jest, wiesz, nie?
Mhm.
I teraz pytanie, czy ta wielkość ci się podoba?
Nie patrz go, nie patrz go.
Mniej więcej. Wiesz, ten żółw możemy go przesuwać w innym miejscu.
A masz jeszcze trochę większy?
O kurczę, większy?
Większy chcesz?
No chyba tak. Troszkę.
Okej.
Nawet przygotowana na większy.
Dobra, no to to jest Szersza jakby bransoleta, nie? Coś ten deseń. Co myślisz? I jakby ona może być na jakiej wysokości chcesz, nie? Ona może być wyżej, niżej, ale na razie sobie patrzymy na samą szerokość. I teraz pytanie do ciebie jest, czy ci się taka szerokość podoba?
Mhm.
Czy jeszcze myślisz o szerszym?
A pokaż jeszcze, jak masz jeden większy.
No to muszę dodrukować, ale to mam, to poczekaj.
Ej, o co chodzi w tym tatuażu?
Nie, bo
Bruce, weź opowiedz widzom, o co chodzi w tym tatuażu.
Podobaj, podobaj się.
Weź tak ze swojej, wiesz, perspektywy.
No, przede wszystkim bardzo mi się kolory podobają i lubię wodę i fale. Ludzie różne motywy mają, nie wiem, wilka sobie wytatują, nie wiem, róże albo cokolwiek, a ja po prostu lubię wodę. No a chciałem mieć szachy, no to szachy będą porwane przez wodę i żółwika będę miał jeszcze. No, pierwsza reakcja będzie.
To się nie ruszaj. Tyle, proszę cię. Dobra, no to co? Uwaga.
I co?
Kiedy pani zacznie?
Aha.
Do pstryka.
Ale giga chat, nie?
Tak?
A, ale przysigmił.
<laughs> Kiedy pani zacznie? Zobacz tą Sigmę.
Jest okej?
Myślałem, że będzie gorzej.
Jest git.
Trochę boli, no.
<laughs> To jest dla mnie.
Ale myślałem, że będzie gorzej.
Za 10 minut? Dobra, koniec. Tylko tego żółwia.
Ale myślę, że jakby tak jedno miejsce mi męczyć, to bym trochę się... No, bym cierpiał, nie?
A to dopiero kontur.
No. Najbardziej w sumie to nie chodzi o ból, ale że to w jednym tak punktowo, to jest tak bardziej męczące, to jest trochę tak, jakby mi kapała kropelka wody przez cały dzień w jeden punkt na głowie, to bym pierdolca dostał. To coś takiego, nie?
Jeszcze takiego porównania nie słyszałam.
Ale żółwior wygląda fajnie.
Dobra. Jeszcze update.
Pokażę żółwika, już dla widza. Żółwik bardzo ładnie wygląda.
Tu jest żółwik.
Siema, żółwior.
Git. Trochę jak na stole operacyjnym.
Już. Pani powiedziała, że no w skali no dość mocno spuchło właśnie przez tatuowanie, ale whatever.
Poczekaj, czy trzymaj, no.
Pani powiedziała, że w ogóle to jest 8 na 10 hardkorowość, no, jak na pierwszy tatuaż.
Jakiś testosteron?
Nie, nie, nie.
Nie no, jaki testosteron. Bruce tylko na pęcie. W końcu poznaniak.
Nie no, jak będzie chodził na siłownię, to może coś tam, wiesz.
Ale będzie powrót Bruce, czy nie?
No powiedział.
No chcę wrócić na siłkę, no.
Ale obiecujesz?
Nie, nie, to nie jest obietnica, ja chcę chodzić dla siebie, a nie dla kogoś.
Ale idziemy na stream z biegania.
O, widzisz, w końcu wyciągasz wnioski, to jest dobre.
Idziemy na stream z biegania i zrobimy kółko dookoła Malty.
No. Nie, biegać to nawet to ciężko. To...
Nie mogę się doczekać emotek, jak zobaczę moich min.
No myślę, że mogą być ciekawe.
Pewnie mam miny jak srający pies.
Nie wiem, jaką ma minę srający pies, ale jest taka szansa.
Nie rozumiem, o co chodzi z tym pytaniem z mydełkiem. <laughs> Dobra, już wiem.
Ej Bruce, a jakbyś miał ocenić w skali od 1 do 10 jakość swojego tatuażu?
Ej, wy chcecie, żebym go na minę wpierdolił.
9, 10. Bardzo mi się podoba. I pani Natalii też się bardzo podoba.
Okej. Świeci? O.
Pokażę na razie, ile jest zrobione.
No ale żółwik zajebisty. Żółwik klasa.
Będziesz rysował na żółwika?
No.
To jak ci się podoba tatuaż w skali od 1 do 10?
10. No bardzo mi się podoba. Jeszcze nie skończony i też skóra jest opuchnięta, nie?
No, trochę. Zejdzie, zejdzie ci.
Kolory później będzie też ładniej widać. To no parę dni, nie?
Poczekaj, ale nie, oddal.
Na szachy to chyba jeszcze będą tam dopychane.
Tu już jest widać konia.
O, widać konia.
Tatuaż szachowy, nie? No i dobra, nie?
O, tak.
Brusik, przestań.
A ty wiesz, jakie to jest miłe uczucie? Jak...
Domyślam się, jestem z tobą, trzymam za ciebie kciuki.
O.
Teraz będzie już biały.
Przepraszam za ten biały kolor?
Tak.
Nie. Tylko nie biały.
Ale to znaczy, że to koniec już.
O.
Tak?
No tak, biały jest na koniec.
Czyli co, będziesz mniej białego wybierał na następne projekty.
No. Biały jest najgorszy. To najgorszy kolor. Zaciśnięta pięść, zaciśnięte pięści w tym, co?
A mówiłeś, stary, że się kolegujesz z Arquelem.
No tak.
Okej. O kurde, ale cierpienie na twarzy wypisane.
Jaka skala bólu, jaka skala bólu.
8.
Dobra.
8, 7, 7, 7, 8, 0, 6, 6,
Stabilnie, dobrze, dobrze, stabilnie.
6, 9 i 3/4.
To taki peron, nie?
No, w Harrym Potterze. A, przepraszam za te dźwięki. Tak odreagowywuję.
Albo machasz nóżkami, nie?
Lepsze to niż jakby miał bąka puścić.
No teraz już chyba tak zwany pies nie żyje, nie?
Odpływa, odpływa.
Pies zasnął.
Pies zasnął.
Taka mina.
Hasam jak baranek.
Brusik, zaraz koniec. Zaraz koniec.
Dobra, ej, ale dajcie mu trochę fory, jakby jest już tatuowany z 2 godziny spokojnie, więc
Z dwie, z trzy już.
wydaje mi się, że to normalne, że go trochę może boleć, nie? <laughs> Wyglądasz, jakbyś trochę wycierpiał.
To było gorsze niż najgorsza wizyta u dentysty.
No, właśnie.
No, chodź tutaj. Chodź tutaj tym brusem.
Pokaz, pokaz.
On będzie lepiej też wyglądał, jak ostygnie.
No i super.
Bardziej nie obrócę.
No dobra.
To ty tak pachniesz? Nie, na pewno nie ty.
Ty.